Bo tak to nie zdążysz rzucić.
Jak nie zdążysz, patrz.
Nie!
Weź to tak w rękę i wsuń.
Weź, patrz, nie! Weź tak, posłuchaj mnie, nie, nie odkręcaj.
Zobacz.
Weź kartkę, zrób rulonik.
Jak on tu
Kumasz?
Dobrze mówi.
No.
Kręcę, no.
I wrzucasz wtedy.
Dobrze, goda!
A tak to nie zdążysz rzucić, to cię wszystko wypierdoli.
Nie, nie, nie!
Co ty robisz?
Szkoda ci, nie szkoda ci pieniędzy.
No właśnie.
Za eksperyment.
Lepiej odejdźcie kawałek.
Jak mówisz, tak?
Weź sobie nałóż je.
Dasz radę zakręcić?
Nie zakręcamy tego, co ty? Nie zakręcę, kurwa to...
Mówiłem zakręć!
Eee, słabo.
To wszystko? Daj, zakręć teraz.
Teraz już nie pierdolnie.
E tam. E tam!
Oj kurwa. Czekaj, coś jeszcze będę kombinował.
Nic nie zostało. Idziemy po kole.
No, idziemy.
Mentos jeszcze co? Co?